Jacku, zabieramy cię teraz do raju.
Dlaczego to mówię w ogóle? Dlaczego mam takie, że ten, bo to miejsce, do którego za chwilę pójdziesz, przestrzeń, w której się zanurzysz, to ty masz to w sobie, to płynie w twojej krwi, to płynie w twoich żyłach. To ma ci tylko przypomnieć i odpamiętać.
No to dlatego tak ciągnął.
Ty jesteś taką wodą życia, do której właśnie idziesz. I to ma ci tylko przypomnieć wibracje w twojej komórce. I nic więcej, tylko tyle. Okej?
Więc zabieramy cię, Beatka cię zaprowadzi, będzie pięknie opisywać. Idziemy na planetę Satra.
Nie, jak on przecież przodem do mnie.
Proszę.
Przecież on już jest przodem do mnie.
<laughs> Na planecie bardzo wysoko wibracyjna. No jesteś, Feniks, no widzę cię. I tam
Chodzisz na ładny stek. Teraz ciągnę te, które tam są z ciebie.
pójdziesz do wód płodowych.
Widzisz, przepiękny jest tam, czujesz to i czujesz tą energię. Czujesz tą wodę, czujesz ten zapach. Co ci to przypomina? Byłeś tutaj kiedyś? Chcesz się wykąpać w tej wodzie, która tam jest? Jest zielona i jest gęsta. Wejdziesz tam? Ja cię tam zanurzę.
Jest to źródle życia.
A ty mi powiesz, jak się czujesz. Chodzimy.
Tam się będą odnawiać wszystkie twoje komórki, Jacku, wszystkie. W tym macierzysta. No, to idziesz z Beatką się kąpać.
Oddychaj i wchłaniaj to. Zanurzam cię. Jesteś jak małe dziecko. Poczuj to. Oddaj się temu. Ojejka, ale wibracja. No, czujesz to i to dobrze czujesz. Ten płyn wnika do środka ciebie. Otula cię z każdej strony. Czujesz się bezpiecznie.
Wdech i wydech. Zobacz, jakie dobro jest tam. Możesz sobie przypomnieć mamę, która cię otula, bo w niej właśnie jesteś teraz. Wdech i wydech.
Jest piękny proces, poddaj się temu. Wszystkie komórki się odnawiają w tobie.
Za każdym wdechem pobiera, za każdym wdechem wychodzi to, co nie jest jego. Jest bardzo spokojny. Wibrują ci stopy. Położył se palca do buzi. Pięknie się transformujesz, pięknie. Wychodzimy już. Czujesz się lekki. Nie chcesz wyjść? Kręci ci się Jacek teraz w głowie?
Nie.
Nie masz czegoś takiego?
A jak wygląda po wyjściu, powiedz nam, z wody?
No właśnie nie chcę wyjść, tylko sobie siadam i siedzi.
<laughs>
Tam, czemu się kręci w głowie? Wiecie, jak sobie usiadł? Nogi i ręce i tak.
<laughs> Niesamowite.
Chyba ma jakieś przemyślenia.
Będziemy się ubierać, dobrze?
Teraz masz problem go stamtąd ściągnąć. <laughs>
Tak. Tak. Dobrze, ubieramy się.
Jak go widzisz teraz po tej odnowie?
Ubranego. <laughs>
<laughs>
No powiem ci, że chyba nie jedna baba by go zabiła.
Ja nie o to pytam, Beatko, tylko czy jest, jak wygląda.
Taki mocny się zrobił, ja ci tu dam.
<laughs>
No chodź już, chodź, idziemy. Podziękuję teraz tej planecie, dziękuję za piękne uzdrowienie.
Pięknie dziękujemy planecie. Jacku, wracasz z nami, z Beatką i z Agnieszką do naszej przestrzeni tu i teraz, a tam zamykacie przestrzeń.
Zamykam przestrzeń.